Słowa Ewangelii według Świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad Jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głucho niemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, zdala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, Westchnął i rzekł do niego: Effata. To znaczy: otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy. Więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przekazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali i przepełnieni zdumieniem mówili: Dobrze wszystko uczynił. Nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę.